Torty musowe ostatnimi czasy podbijają nie tylko nasze serca, ale i podniebienia. Są przepyszne, efektowne, w najróżniejszych kształtach, a w środku mogą kryć naprawdę mnóstwo pysznych warstw. Na przykładzie tortu z ustami oraz małymi serduszkami dowiecie się, w jaki sposób przygotować przepyszny mus z białej czekolady, który w środku kryje żelkę z owoców egzotycznych, do tego biszkopt z liofilizowaną maliną oraz przepyszną, chrupiącą pralinę z kuleczkami ze słonym karmelem oraz białą czekoladą. A wszystko to oblane polewą lustrzaną w kolorze krwistej czerwieni, która dodaje dodatkowego uroku tym pięknym ustom. Odrobina jadalnego złota na ustach dodaje szlachetności całemu deserowi i dodatkowo pięknie kontrastuje z całością. Małe serduszka to mus z białej czekolady, który kryje się również w dużej formie. Zostały one pokryte jadalnym zamszem, aby pokazać technikę pokrywania deserów musowych właśnie taką formą dekoracji. I można tutaj zobaczyć, jak pięknie kontrastują ze sobą te struktury gładkiej polewy lustrzanej oraz matowego zamszu jadalnego. Przygotowanie całego deseru możemy podzielić sobie na kilka dni lub przygotować wszystko w ciągu jednego dnia z podziałem czasowym. Ja zaczynam od przygotowania biszkoptu. Jajko z cukrem umieszczam w kąpieli wodnej i na średniej mocy palnika całość ubijam do momentu, aż moja masa jajeczna dosyć mocno pojaśnieje i będzie puszysta. Masę należy ubijać na średnich obrotach miksera, a kiedy dosyć pojaśnieje i zrobi się puszysta, wyłączamy mikser. Następnie należy ściągnąć miskę z kąpieli wodnej, a całą masę przestudzić. W tym czasie możemy zająć się ubijaniem kolejnej partii. Tym razem białko w temperaturze pokojowej ubijamy wraz z cukrem na średnich obrotach miksera do momentu, aż uzyskamy jasną i puszystą masę, a cały cukier będzie dobrze rozpuszczony. Po ubiciu białek z cukrem wyłączamy mikser i zajmujemy się naszą masą jajeczną, do której dodajemy rozpuszczone i przestudzone masło. Całość mieszamy delikatnie szpatułką silikonową, a następnie dodajemy pozostałe składniki. Mąkę, mąkę migdałową oraz nasze liofilizowane maliny. Całość mieszamy szpatułką silikonową do momentu, aż uzyskamy w miarę jednolitą konsystencję. Polecam Wam tutaj użyć grysu malinowego marki Chef. Jest on bardzo dobrej jakości i później w biszkopcie bardzo widoczne będą właśnie te kawałki malin. Da to piękny kontrast do naszego jasnego biszkoptu. Kiedy masa będzie już wstępnie połączona, na koniec dodajemy nasze ubite białka z cukrem i całość delikatnie mieszamy, aby nie zniszczyć napowietrzenia masy. Kiedy uzyskamy już jednolitą konsystencję, możemy przekładać nasze ciasto do formy.
Ja wybieram tutaj formę podłużną, wąską, taką, aby później po upieczeniu ciasta łatwo wyciąć kształt ust, który będzie włożony w środek naszej formy silikonowej. Świetną opcją jest między innymi taka metalowa, regulowana forma, którą wystarczy od spodu zabezpieczyć papierem do pieczenia. Biszkopt pieczemy do tak zwanego suchego patyka przez około osiem do dziesięciu minut w stu siedemdziesięciu stopniach góra-dół. Po upieczeniu studzimy, a po wystudzeniu wyciągamy z formy. Ja wcześniej na papierze przygotowałam też sobie już obrys ust, jaki ma zmieścić mi się później w formę i w ten sposób będę przygotowywała sobie kształt mojego biszkoptu oraz później chrupki. Mój biszkopt wyrósł dosyć wysoko, więc jeszcze delikatnie go skrawam, żeby później dobrze zmieścił mi się w formie. Następnie nadaję biszkoptowi kształt ust, a kolejnymi krokami będą przygotowanie chrupiącej warstwy do tortu oraz żelki egzotycznej. Na suchej patelni zaczynam karmelizować cukier. W międzyczasie w garnku w kąpieli wodnej przygotowuję sobie moją czekoladę. I tutaj najlepszą czekoladą do przygotowania pralin bądź musów jest Callebaut biała w wersji velvet. Jest to ta delikatniejsza wersja. Wystarczy ją podgrzać do rozpuszczenia, a następnie odstawić na bok. A kiedy cukier uzyska już bursztynowy kolor i będzie dobrze rozpuszczony, możemy wyłączyć palnik, dodać nasze podprażone orzechy laskowe i dokładnie obtoczyć je w tym skarmelizowanym cukrze. Kolejno należy je przełożyć na deskę wyłożoną papierem do pieczenia i wystudzić, a po wystudzeniu możemy je zmielić dosyć drobno, aby uzyskać kolejny składnik naszej chrupiącej praliny. Wystudzone orzechy należy blendować w malakserze pulsacyjnie, tak aby uzyskać dość drobną ich konsystencję, a następnie możemy je połączyć z resztą składników odpowiedzialną za chrupkość w naszej pralinie. Chrupiące kuleczki Callebaut Mona Lisa, dodatkowo kuleczki z białej czekolady, prażynkę Barima oraz rozpuszczoną białą czekoladę, która została wcześniej delikatnie wystudzona. Całość mieszamy w misce i kiedy uzyskamy już jednolitą, lepką konsystencję, możemy przelewać ją na papier do pieczenia. Ja pod spodem ułożyłam sobie te same usta, z których wcześniej wycinałam kształt ust w biszkopcie i dzięki temu będę miała dwie równe warstwy w tym samym kształcie. Warstwa chrupki nie powinna być grubsza niż około pół centymetra, ponieważ dzięki temu łatwo będzie nam się kroić w całości i uzyskamy fajny efekt chrupnięcia. Na czas przygotowania reszty składowych deserów wkładam chrupkę do lodówki i zabieram się za przygotowanie żelki owocowej. I tutaj puree z mango oraz puree z marakui wkładamy do garnka. W osobnym pojemniku mieszamy pektynę z cukrem, a do puree owocowego dodajemy jeszcze odrobinę syropu glukozowego. I garnek ustawiamy na średniej mocy palnika. Całość doprowadzamy najpierw do temperatury około czterdziestu stopni. Wtedy możemy dodać wymieszaną z cukrem pektynę i całość mieszając gotujemy na średniej mocy palnika. Pektyna powinna się przez kilka minut zagotować.
Dzięki użyciu syropu glukozowego nasza żelka będzie lepiej przywierać do musu i podczas jedzenia nie będzie oddzielać się od deseru, a pektyna N H sprawi, że nasza żelka będzie miała delikatniejszą konsystencję. Gotową żelkę przelewamy do formy usta. Całość wyrównujemy tak, aby żelka zajmowała jak najwięcej miejsca w środku, a nie na brzegach, a następnie wkładamy taką żelkę do lodówki, później do zamrażarki, tak aby była dosyć sztywna podczas wyciągania z formy i składania całego musu. Kiedy żelka jest już zmrożona, możemy przygotować nasz mus na białej czekoladzie. Żelatynę zalewamy zimną wodą, a następnie odstawiamy do napęcznienia. Część śmietanki, która ma być połączona z naszą czekoladą, należy podgrzać na średniej mocy palnika. Nie doprowadzamy śmietanki do wrzenia, chodzi o to, aby dobrze podgrzana rozpuściła nam pozostałe składniki. I kiedy będzie już dosyć ciepła, wyłączamy palnik, a następnie dodajemy czekoladę Callebaut w kaletkach. Dzięki temu łatwiej nam się rozpuści. Po dodaniu jej do ciepłej śmietanki odstawiamy całość bez mieszania na dwie minuty, a następnie łączymy ją z naszą śmietanką do momentu, aż całkowicie się rozpuści i uzyskamy jednolitą, gładką konsystencję. Kolejno do ciepłej śmietanki z czekoladą dodajemy napęczniałą żelatynę i całość mieszamy do momentu, aż żelatyna dobrze nam się rozpuści. Po uzyskaniu jednolitej masy studzimy ją do temperatury około trzydziestu stopni, a kiedy będzie już dobrze wystudzona, możemy ubić naszą drugą część schłodzonej śmietanki na trzy czwarte, czyli tak nie do końca na sztywno. Pamiętajmy, aby ta część śmietanki, która ma być ubita, była dobrze schłodzona, ponieważ wystawiona za szybko do temperatury pokojowej i ubijana może nam się zważyć. Kiedy nasza masa będzie już dobrze ubita, musimy całość zahartować. Wyłączamy mikser, dodajemy kilka łyżek naszej ubitej na trzy czwarte śmietanki do masy czekoladowej i całość mieszamy ręcznie rózgą do połączenia. Nasze pozostałe elementy tortu możemy już wyjąć z zamrażarki, a teraz łączymy ze sobą nasz mus. Masę czekoladową zahartowaną wlewamy do ubitej na trzy czwarte śmietanki i całość mieszamy ręcznie rózgą do uzyskania jednolitej konsystencji. Teraz możemy złożyć nasze musy. Najpierw trochę musu czekoladowego wlewam do formy serduszek tej małej z Silikomartu, tak aby później uzyskać takie małe dekoracje wokół ust. Następnie część musu przelewam do mojej formy ust, wkładam żelkę, przykrywam ją kolejną częścią musu, wkładam biszkopt, znowu przykrywam musem, na koniec wkładam moją chrupiącą pralinę i ją też przykrywam musem. Całość wygładzam, dodatkowo jeszcze delikatnie pukam o blat tak, aby pozbyć się bąbli powietrza i żeby mus wszędzie mi się wyrównał. A następnie taką formę wkładam do zamrażarki minimum na sześć godzin, polecam nawet na dłużej.
A kiedy już mus trochę się zetnie, przykrywam całość folią spożywczą, aby nie utworzyły mi się kryształki lodu na deserze. Kolejne etapy z przygotowania deseru musimy podzielić już sobie na następny dzień. Zabieramy się do przygotowania polewy lustrzanej i żelatynę zalewamy zimną wodą, mieszamy i odstawiamy do napęcznienia. Do garnka wlewamy wodę, dodajemy cukier oraz śmietankę i całość na średniej mocy palnika doprowadzamy do zagotowania. Do polewy lustrzanej również używam syropu glukozowego, który obniża słodycz mojej polewy, a dodatkowo całość będzie lepiej trzymać się mojego deseru. Używam tutaj też czekolady Callebaut, między innymi dlatego, że będzie ona po prostu lepiej smakowała w całości. Polewa lustrzana jest to kluczowy element naszego deseru, ponieważ to ona będzie najbardziej widoczna i jeżeli dobrze ją przygotujemy, to później cały deser będzie się dobrze trzymał. Kiedy moja masa została już zagotowana, wyłączam palnik, dodaję syrop glukozowy oraz napęczniałą żelatynę i całość dokładnie mieszam do ich rozpuszczenia. Białą czekoladę w kaletkach mam już przygotowane w wysokim pojemniku, ponieważ po rozpuszczeniu wszystkiego w garnku będę tą masą zalewać moją czekoladę i chcę, żeby wszystko dobrze mi się rozpuściło. Czekolada musi być całkowicie zakryta naszą płynną mieszanką. Następnie po około dwóch minutach zaczynam całość blendować tak, aby czekolada dobrze rozpuściła się w mojej masie. Dodaję barwniki czerwony oraz odrobinę pomarańczowego, aby jeszcze bardziej wydobyć tą krwistą czerwień, która będzie na ustach. Następnie po zblendowaniu całość przykrywam folią spożywczą w kontakcie lub szpatułką silikonową co jakiś czas mieszam, sprawdzając temperaturę. Kiedy moja polewa lustrzana wystudzi się do około dwudziestu sześciu stopni, wyciągam mój mocno zmrożony mus, który następnie ustawiam na kratce znajdującej się na szklankach, a pod spodem mam wyłożoną folię spożywczą, ponieważ pozostałą po oblewaniu deseru część mojej lustrzanej polewy mogę zamrozić i użyć do innych deserów. Kiedy nadmiar polewy zleci już z kratki na folię, podważam sobie od spodu mój deser i układam go bezpośrednio na podkładzie docelowym. Polecam tutaj grube podkłady styrodurowe, ponieważ wtedy wszystko jest stabilne, a my już zabieramy się za dekorowanie ostatnich elementów, czyli mini serduszek za pomocą zamszu w sprayu. Tutaj używamy zamszu marki Barima, ponieważ jest on najdelikatniejszy, bardzo ładnie pokrywa całość. I kiedy takie desery mamy mocno zmrożone, wystarczy tylko mocno wstrząsnąć naszą puszką, a następnie z każdej strony spryskać deser, odstawić na podkład docelowy i w temperaturze lodówkowej całość rozmrażać. Dzięki temu nasz deser następnego dnia będzie najsmaczniejszy, będzie miał idealną konsystencję i piękny wygląd.
Jadalny zamsz w sprayu marki Barima jest chyba najdelikatniejszy i najrówniej pokrywa ze wszystkich, które próbowałam, więc jeżeli szukacie jakiegoś sprawdzonego, to właśnie ten Wam polecam. Ja na koniec dodałam jeszcze odrobinę jadalnego złota na górze ust, dzięki temu mój deser wyglądał jeszcze bardziej okazale i elegancko. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba i z niego skorzystacie, bo jest naprawdę przepyszny, a wszystkie warstwy, które znajdują się w środku tych ust, idealnie się przeplatają i uzupełniają. A dzięki takim profesjonalnym produktom, które są ogólnodostępne, możemy mieć deser jak z najlepszej cukierni w domowym zaciszu.